Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Fotoplusa. Jest to kolejny film z serii, w której prezentuję Wam różne dodatkowe akcesoria, które mogą przydać się filmowcom podczas nagrywania. I tak jak zawsze, przypominam, w poprzednim filmie to już mówiłem, ten film to nie są recenzje. Tutaj nie recenzuję sprzętów. Ja tutaj omawiam poszczególne akcesoria, poszczególne grupy akcesorii, do czego są wykorzystywane i jak je wykorzystywać. Pokazuję oczywiście przykłady sprzętów, które możecie sobie kupić w Fotoplusie, ale nie są to recenzje. Jeśli jednak któryś z tych sprzętów bardzo Wam się spodoba, bardzo chcielibyście, żebym go zrecenzował, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. W dzisiejszym odcinku będą trzy różne akcesoria, trzy różne grupy akcesoriów. Na pierwszy ogień, już tutaj chyba widzicie z boku, idą stabilizatory obrazu. Coś, o czym można by pewnie zrobić cały dodatkowy film, jednak tutaj opowiem o nich w dużym skrócie. Tu mam zamontowany aparat. Korpus to Sony A7 III, zamontowany do Ronina S i jest to Ronin, którego w ogóle możecie sobie w Fotoplusie wypożyczyć, ponieważ Fotoplus ma też wypożyczalnię sprzętu. Takiego Ronina możecie sobie wypożyczyć. Jest to kategoria małego gimbala, małego, przenośnego, ale też do mniejszych sprzętów. Jeśli chcielibyście oczywiście wystabilizować ujęcia w ogromnym aparacie z klatką, ze wszystkimi dodatkowymi akcesoriami, które będzie dużo więcej ważyło, to przyda Wam się raczej coś takiego jak to pudło tutaj, Crane 3S Pro od Zhiyuna. No i to już pozwala na dużo, dużo większy udźwig, ale tego nie będę dzisiaj otwierał, bo to jest za duże, za wielkie. Pokazuję Wam tylko, że takie możliwości są. Jednak jeśli chcecie po prostu freelancersko wypaść gdzieś z aparatem, macie jeden aparat z niedużym obiektywem, chcecie ustabilizować Wasze ujęcia, to właśnie wtedy używamy takich stabilizatorów. Co trzeba przy nich wiedzieć? Trzeba umieć wyważyć aparat, bo oczywiście sam stabilizator ma go trzymać w odpowiedniej pozycji, ale musicie umieć go wyważyć. Dzieje się to na kilku osiach. Przy każdym stabilizatorze działa to podobnie. Po prostu musicie wyregulować tak aparat, żeby on nie opadał ani w jedną, ani w drugą stronę w momencie, gdy stabilizator jest wyłączony. Teraz taki stabilizator sobie włączę i zobaczcie, jak ogromna jest różnica w momencie, gdy stabilizator działa. Mogę sobie ruszać na boki, mogę ruszać przód, tył i aparat jest w miejscu, jest skierowany zawsze w tą samą stronę. Mogę też sobie specjalnym joystickiem tutaj obracać. Także to jest sprzęt, dzięki któremu Wasze ujęcia będą stabilniejsze. Ale ten sprzęt też trochę waży. Dlatego komu poleciłbym stabilizator, a komu bym go nie polecił. Przede wszystkim nie do końca poleciłbym go vlogerom, bo fajnie byłoby mieć świetne ujęcia z ręki. Jeśli nagrywacie się aparatem, no to fajnie, żeby te ujęcia były piękne. Ale wierzcie mi, na wyciągniętej ręce nawet taki nieduży stabilizator jak ten Ronin S, trzymany przez dłuższy czas, no ta ręka będzie bolała. Ujęcia będą piękne, ale nie wiem, czy to jest tego warte. Jeśli jednak robicie dużo ujęć przebitkowych, pracujecie na jakichś eventach, robicie na przykład relacje z koncertu, albo macie zrobić jakiś film produktowy czegoś większego, bo jeśli to są małe produkty, to ten drobny ruch kamerą da się w miarę stabilnie zrobić. Ale jeśli chcielibyście zrobić kilka kroków, na przykład ograć samochód, no to wtedy taki stabilizator będzie naprawdę niezastąpiony. Albo jeśli macie jakieś bardzo dynamiczne ujęcie, potrzebujecie nagrać ujęcie kogoś, kto biegnie i biec za nim, no to wierzcie mi, ujęcie z ręki po prostu z aparatu nigdy nie będzie tak dobre jak ujęcie z takiego gimbala. Zresztą spójrzcie sami. Ja teraz do Was mówię, a w tle widzicie przykład nagrania, gdzie chodzę sobie tutaj po studiu, mając po prostu aparat w ręce, oraz przykład nagrania, w którym aparat zamontowany jest na taki stabilizator i widzicie chyba sami, jak duża jest różnica, jeśli chodzi o stabilność tego obrazu. Ale pamiętajcie, że stabilizator nie działa góra-dół, tak? Jeśli będziecie ruszali aparatem w górę i w dół, no to takie ujęcie nie zostanie wystabilizowane. Oczywiście te ruchy są tylko tutaj na boki ogrywane, ale wszelka zmiana wysokości będzie nadal widoczna. Jednak naprawdę taki stabilizator może Wam się bardzo przydać w Waszej pracy. Warto tylko go dobrze wystabilizować. Jak widzicie, ja nie wystabilizowałem go idealnie, dlatego czasem ten aparat wpada w drgania. To często jest trochę czasu, które trzeba poświęcić, jednak jeśli nagrywacie na stałym setupie, to poświęcacie ten czas raz i potem stabilizatorem możecie pracować już naprawdę szybko. Wsuwacie aparat i działacie. Przyszła pora na drugą kategorię sprzętu w tym odcinku i będziemy tutaj mówili o audio. Aczkolwiek nie będę jeszcze mówił o samych mikrofonach, bo oczywiście aparaty mają złącza mikrofonowe, standardowe łącze mini jack, do którego możecie wpiąć różne mikrofony, kierunkowe, bezprzewodowe, jak na przykład ten, z którego korzystam, ale są też duże mikrofony, które dobrze znacie z jakichś studiów, albo po prostu ludzi, którzy, mówiąc tak bardzo, bardzo prostoliniowo, mają duże kamery z dużymi mikrofonami. Te mikrofony mają inne złącza, mają złącza XLR. To są dużo bardziej profesjonalne złącza, których nie znajdziemy w naszych aparatach. A czasem chcielibyśmy z takich mikrofonów skorzystać przy takim właśnie aparacie i mamy też na to rozwiązania. W tym wypadku dwa różne rozwiązania, propozycja od Panasonica i propozycja od Sony. Zobaczcie, mogą to być rozwiązania naprawdę drobne i wygodne w użytkowaniu. Tak prezentuje się adapter od Panasonica. Jest to model przeznaczony w ogóle do Lumixów. No i jak widzicie, jest to naprawdę nieduża kosteczka. Ja oczywiście mogę ten adapter tutaj wsunąć, nic nie stoi na przeszkodzie. Jest to mała, nieduża kosteczka, którą montuję na aparacie, ale daje mi ona dostęp do dwóch złączy XLR. Na takich złączach mogę zamontować już całkiem nowy rodzaj mikrofonu. Mikrofony, które są często dużo bardziej profesjonalne. Po drugiej stronie cały panel, który możemy wszystko obsłużyć. Nie ma tutaj żadnego wyjścia audio, także no, korzystając z aparatów Lumix, odpowiednich aparatów, dobierając taki adapter, wszystko przekazywane jest przez stopkę, także nie musicie też martwić się o jakieś dodatkowe sprzęty, o jakieś dodatkowe kable. Po prostu wsuwacie to w aparat, tutaj podpinacie mikrofony, więc tutaj kable będą Wam potrzebne. No i macie naprawdę mocne rozszerzenie audio i pełną kontrolę. Tu pracujecie praktycznie tak, jakbyście mieli zewnętrzny rejestrator, ponieważ do każdego wejścia możecie sobie zmieniać wszystko, co tutaj się dzieje. Możecie sobie też zmieniać to, jak ten dźwięk wyłapujecie.
Jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo opcji. Więc to jest przykład rozwiązania małego od marki Panasonic. A tutaj mamy jeszcze przykład troszkę większego rozwiązania od Sony. Jak widzicie, zasada działania jest bardzo podobna. Mamy panel, na którym możemy wszystko obsługiwać. Mamy z drugiej strony wejścia XLR na mikrofony. Rozwiązanie od Sony jest jednak przeznaczone do aparatów typu FX3, FX30. Poza tym, że oczywiście wsuwamy się w stopkę i to też wszystko działa bez kabli. Wszystko jest przekazywane stopką. Także jest to naprawdę świetne rozwiązanie, bo nie musicie nic tutaj więcej podpinać. Wsuwacie to w aparat, cały dźwięk jest po prostu przekazywany za pośrednictwem tej stopki do aparatu, ale tutaj jest to zintegrowane również z uchwytem, z górnym uchwytem. Takie rączki często montujemy w zewnętrznych klatkach. Tu wszystko jest zintegrowane, także macie górny uchwyt, więc aparat sobie obsługujecie w ten sposób. Z racji tego, że jest to też z myślą o tym, żeby za ten uchwyt trzymać, to mamy dodatkowe dwie śruby. Także poza tym, że wsuwamy się tutaj w stopkę, to mamy te dwie śruby, które nam zabezpieczą wszystko w miejscu. I mamy też uchwyt na mikrofon, czego akurat nie ma w przykładowym rozwiązaniu od Panasonica. Mamy uchwyt tutaj typowo na takiego kierunkowego shotguna. Montujemy go tutaj, zamykamy, następnie kablem XLR wpinamy się z prawej strony. W ogóle mamy tutaj w tym rozwiązaniu też trzecie wejście, akurat na zwykły kabel mini jack. Tu mamy bardzo podobnie jak w Panasonicu, kontrola nad wszystkimi wejściami, w tym wypadku trzema, razem z tym mini jack. No i przy okazji mamy ten uchwyt górny. Także to są adaptery, których używa się, żeby właśnie móc całkiem inny typ mikrofonu wpiąć do klasycznego, małego aparatu. I przyszła pora na trzecią kategorię sprzętów dodatkowych. I tutaj też jest sprzęt, z którego skorzystają filmowcy. I dzisiaj w zasadzie wszystkie sprzęty są typowo dla filmowców, raczej nie ma tutaj nic dla fotografów. Jak wiecie, mamy wyświetlacze w aparatach. Mamy oczywiście wizjery, mamy też wyświetlacze. Bardzo lubimy korzystać z tych wyświetlaczy, szczególnie filmując, mając aparat gdzieś niżej, ale one mają jedną wadę, są dość małe. Taki wyświetlacz jest mały, czasem musi mieścić dużo informacji. Te informacje mogą nam zabierać dużą część wizji naszego pola widzenia, więc pewne części obrazu mogą być zasłonięte, a niektórych informacji nie chcemy się pozbywać. Dlatego oczywiście jest takie rozwiązanie jak zewnętrzne monitory podglądowe. No i dobra, troszkę skłamałem, bo taki zewnętrzny monitor podglądowy nie zawsze musi być zamontowany na stałe na waszym aparacie, ale na przykład w studiu fotograficznym może on gdzieś być zawieszony obok i będziecie z niego korzystać właśnie do podglądania tych zdjęć. Chociaż w wypadku studiów fotograficznych pewnie większość osób i tak woli się kablem wpiąć do jakiegoś większego monitora. Mam dzisiaj dwa rozwiązania. Jeden to monitor Shinobi od Atomos i to już jest naprawdę gruby kawał sprzętu, a drugi to bardziej podstawowy monitor od Feelworld. Jego też odpakuję i pokażę Wam, z czym to się je. I tak prezentuje się, moi drodzy, ten podstawowy monitor od Feelworld. Jest to monitor 7-calowy, on akurat jest monitorem HD. Są też monitory 4K, są monitory, które wprowadzają wiele dodatkowych funkcji. Oczywiście im więcej funkcji, im większa rozdzielczość, tak bardzo zwiększa się koszt. Raczej nie zdarza się, że więcej pieniędzy oznacza mniej funkcji, raczej idą te rzeczy ze sobą w parze. Jak widzicie, taki monitor jest sporo większy od klasycznego wyświetlacza w aparacie. Co za tym idzie, dostrzeżecie tu więcej rzeczy.
Monitory takie mają też często dużo dodatkowych funkcji, ponieważ pozwalają Wam wyświetlać pewne informacje o obrazie, których nie macie w aparacie. Często są to dodatkowe siatki, ponieważ czasem nagrywając filmy chcemy, żeby te filmy były dostosowane do użytku w różnych formatach. Chcemy taki film wykorzystać w kwadracie, czasem w standardowym poziomie, na przykład na YouTube'a, a czasem w pionie na różne social media jak Instagram, TikTok, takie jak na przykład profile Fotoplusa, na które zachęcam Was, żeby sobie wejść. Tam wrzucamy też filmy krótkie o różnych rzeczach. W zależności od tego, jaki chcemy format, możemy sobie tutaj ustawić odpowiednie siatki na tym monitorze. To jest bardzo fajna i wygodna rzecz, bo wtedy nagrywając jeden film, mogę go tak kadrować, żeby wykorzystać go potem w różnych formatach. Dzięki czemu bardzo ułatwiam sobie pracę. No i po prostu więcej widzę. Taki monitor możemy montować w przeróżne sposoby. Przeważnie korzystamy z pełnych klatek operatorskich, tamte monitory gdzieś zakładamy z boku, ale oczywiście zawsze praktycznie w takich monitorach znajdziecie też jakieś rozwiązanie podstawowe. W tym wypadku wkręcimy sobie tutaj taki mały uchwyt. Następnie zakręcamy na to monitor. I zobaczcie, taki prosty montaż. Oczywiście monitor trzeba zasilić. Różne monitory mają różne typy zasilania. Mamy tu zasilanie z kabla, więc możecie na przykład i aparat, i monitor, wszystko zasilić jedną dużą baterią V-Lock gdzieś tu zamontowaną, ale do tego też przyda się klatka. Możecie też do monitora wpiąć baterię. W tym wypadku jest to bateria typu SF970, dość klasyczna bateria wykorzystywana przez wiele lamp i innych sprzętów. Podłączacie monitor jednym kablem HDMI do waszego aparatu i to jest cały set. I ja bardzo często właśnie w ten sposób pracowałem, że do aparatu bez żadnego większego sprzętu dokładałem sobie monitor poglądowy i właśnie filmując jakieś eventy, dzięki takiemu monitorowi dużo więcej widziałem. Mogłem ten aparat wygodnie trzymać, tu przed oczami miałem wielki monitor, na którym wszystko mogłem dostrzec. Na nim też mogę ustawiać sobie często różne dodatkowe luty, wgrywać jakieś opcje. Możliwości jest masa. Co monitor, to inne możliwości, więc warto to wszystko prześledzić w zależności od tego, co chcecie robić. No i z takim monitorem nagrywanie jest rzeczywiście dużo wygodniejsze, więc albo wykorzystujecie go jako zwiększenie waszej wizji w takim mobilnym nagrywaniu, albo tak jak na przykład nagrywam się teraz tutaj w studiu i też mam daleko aparat z małym wyświetlaczem, więc w tym wyświetlaczu nie do końca wszystko widzę. Czasem może się okazać, że coś tu w rogu ekranu wchodzi mi w kadr, ja tego nie zobaczę, więc wtedy też mogę taki monitor poglądowy gdzieś tu bliżej na statywie zamontować i bardzo często tak właśnie robię, że monitor poglądowy taki 7-calowy jak w tym wypadku jest już całkiem spory, więc zamontowany gdzieś na statywie na pewno w takim nagrywaniu studyjnym pozwoli mi na większą kontrolę tego, co nagrywa aparat, no bo w końcu mimo tego, że występuję na filmie, to sam też go nagrywam, więc fajnie byłoby dobrze widzieć to, co dzieje się w naszym kadrze. Rozwiązania są różne, to co wybierzecie zależy już tylko od Was. Tu naprawdę możliwości jest sporo, ale bez dwóch zdań taki monitor naprawdę może się przydać, jednak warto się zastanowić, czy będziecie z niego korzystali, bo to jest chyba jeden z częstszych akcesoriów, które ludzie kupują, a potem z niego nie korzystają, rezygnują, więc warto dwa razy zastanowić się, zanim taki monitor kupicie.
Niezależnie czy to będzie ten Feelworld, czy Atomos Shinobi, czy cokolwiek innego znajdziecie, to będzie to w Fotoplusie. I to, moi drodzy, byłoby wszystko w dzisiejszym filmie. Tak jak mówiłem, dzisiaj skupiliśmy się mocno na filmowcach. Raczej z tych sprzętów, które zaprezentowałem, no to jedynie monitor podglądowy może być też wykorzystywany przez fotografów, na przykład w studiu jako większy wgląd do wykonywanych zdjęć. Ale rzeczywiście adapter mikrofonów XLR do aparatów, czy przede wszystkim stabilizator obrazu do ruchomych ujęć, to są rzeczy typowe dla filmowców i to są rzeczy, które warto rozważyć. Wydaje mi się, że stabilizator jest dość oczywisty z tego wszystkiego, że wiecie, jak on działa, wiecie, po co się go używa, ale być może nie każdy zdaje sobie sprawę, że nie zawsze warto z niego korzystać, bo tak jak mówiłem, proste nagranie, nieduża odległość, takie z nogi na nogę, takie ujęcia da się zrobić stabilnie bez stabilizatora, ale jednak jeśli chcecie troszkę pobiegać, pochodzić, poruszać się, to takie urządzenie może Wam się przydać. Małe, duże, do wyboru, do koloru. Adaptery XLR to już nieco bardziej zaawansowany sprzęt i to rzeczywiście jest do wąskiej grupy odbiorców. No i oczywiście te monitory. Monitor zawsze spoko, bo w końcu kreujemy obraz. Czy to fotografia, czy to film, kreujemy obraz, więc ten obraz jest dla nas ważny. Więc i monitory, i stabilizatory, i adaptery XLR, wszystko to znajdziecie w sklepie Foto-Plus. No i oczywiście studio, w którym nagrywam, też jest dla Was dostępne, także można sobie je wynajmować i można tworzyć tutaj swoje zdjęcia, filmy, co Wam się tylko podoba. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Ja już nie przedłużam, jeśli coś Wam się spodobało, dajcie znać, może zrobimy tego pełną recenzję. Powiedzcie, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach z tej serii, ponieważ jest jeszcze bardzo dużo różnych akcesoriów, które będę chciał Wam pokazać, także spodziewajcie się jeszcze, nie jednego filmu na ten temat. A tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!